Cześć, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy pierwszy dzień wiosny, czyli jest dwudziesty pierwszy, tak, dwudziesty pierwszy? dwudziestego pierwszego marca mamy dzisiaj i będę sobie e, uprawiał pod zasiewy kopru. Także no, myślę, że baterii mi w kamerce starczy, bo mam tylko pół baterii naładowanej. No ale myślę, że uda się Wam coś tutaj nagrać. E, taki krótki fragment z uprawy pod y, właśnie zasiewy kopru. Tutaj po lewej stronie macie pszeniczkę. No może wyjdę, Wam pokażę. Może, może uda się nagrać takiego e, dłuższego troszeczkę mm, vloga, można tak, można tak powiedzieć. Dobra. E, nie no, chyba pszenica wygląda git. Nie no, powiem Wam, że e, jest chyba ok. No w sumie dolistne dokarmianie trzeba będzie zrobić z kilka razy, no ale to myślę, że przed świętami się uda zasilić tą pszenicę, na przykład gumisilem A. No, także fajnie tutaj rośnie. Dzisiaj mamy naprawdę ładną pogodę. Na razie jest około dziesięć stopni, także jest super. Dobra, także co, ja nie będę przedłużał, tylko biorę się do yy, pracy. Tutaj mam już zasiany szczypiorek i natkę, czyli pietruszkę naciową. Mam zasianą. Dobra, nakładam kamerkę na głowę. Dobra, myślę, że się udało jakoś się sprytnie założyć. Chwila, chwila. Dobra. Myślę, że jest Myślę, że jest ok. Dobra. Ustawię sobie troszeczkę jeszcze kółka dam do góry, bo pierw zrobię sobie głębiej. O, dobra. Może być. Dobra, dwójeczka i próbujemy to zrobić. Dobre. Tu opuszczone. Jedziemy.
No i tak myślę, że taki kawałeczek starczy na koper. No także część pójdzie pod włókniny, część zostanie bez żadnego okrycia. Opa, opa. Nagrywa się? Dobra, nagrywa się jeszcze. Dobra. Nie wiem, czy widzicie, ale tam w oddali właśnie mam posianą rzodkiewkę i jest przykryta agrowłókniną. Także już powoli kiełki puszcza.
Miałem wam tylko y, nagrać materiał z uprawy pod koperek, ale stwierdziłem, że jeszcze wam dogram materiał z siewu tego kopru i w jaki sposób się on odbywa u mnie. Także w tradycyjny sposób yy, sieję sobie właśnie oto takim siewniczkiem yy, taczkowym, yy, ręcznym. Także no, zaraz się zabieram do pracy. Aby tylko otworzę te nasionka i, i będę sobie tutaj siał, nie? O kurde mać, zapakowane szczelnie. Nie można otworzyć. Może się uda teraz. Dobra, jakoś poszło. Odmiana kopru to jest szmaragd. Sieję go co roku. Wychodzi dość dobrze. Także no, yy, sieję i w tym roku. Yy, powiem wam, naprawdę są super. Kurde, są zarąbiste. Lepsze niż w tamtym roku. Mam nadzieję, że bez jakichś yy, bez jakichś właśnie tutaj chwastów, ale chyba nie ma, nie, no, no nie widzę. Także no dobra, jest super. Dobra, wsypuję. A nowy siewniczek to można i troszeczkę więcej wsypać tego. Wiem, że się y, nigdzie mi tutaj y, nie powinno y, wysypać. Dobra, rękawiczki sobie wezmę, założę. Coś trzeba będzie na pewno y, ustawić. Dobra, taką rynienkę sobie zakładam. O, dobra, i lecę sobie tam na y, początek. Nie wiem, ile tego kopru wyjdzie mi. Zrobiłem tak więcej, także no, będzie widać, nie? Tutaj mam właśnie taśmę, bo zostały mi włókniny tylko trzy metrowe na szerokość, jak się nie mylę. Czy tam trzy z kawałkiem może wyjść. Więc, więc właśnie y, taśma Odmierzyłem sobie szerokość. Na długość jadę do samego końca. Także no, ruszam. Tarczę mam ustawioną. Właśnie, tarczę mam ustawioną na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Na dziesiątym otworze, tarcza średnia. Także, także co, lecę, nie? Ale chyba za gęsto idzie, bo to jest nowa tarcza. W tamtej starej e, otwory są troszeczkę właśnie inne, nie? Więc sobie przestawię o dwa otwory do tyłu. Zmniejszę sobie. Kurde mać. Raz i dwa. Dobra. Dobra, teraz zobaczę, jak to będzie sobie się sypało. Chyba jest ok. Dobra. Zakładam rnienkę i lecę. Ja chyba sypie się w sam raz. Tak bardziej gęściej. Trzeba zasiać ten koper, żeby było e, ok. Wszystko, żeby ładnie sobie rósł. No, dobra. Także nawożenie pod koper było e, standard, standardowe, bo na całym kawałku pola e, była rozsiana potafoska z magnezem. Oczywiście bez żadnego azotu. Była ta y, potafoska. O, dobra, zabiorę sobie. O. Także tam ta potafoska w składzie miała wapń, y, magnez, y, potas chyba i coś tam jeszcze. Fosfor. Fosfor to na pewno miała. No i coś tam jeszcze miała. No. Także, także koperek powinien sobie fajnie rosnąć. Przeglądałem, yy, przeglądałem sobie pogodę, więc yy, ma być już coraz być cieplej. Więc zdecydowałem się właśnie na wysiew kopru. Miałem czekać jeszcze z tydzień czasu, ale kurczę, tak mówię, yy, pogoda ma być, yy, także no, yy, czego, czego by tutaj kopru nie wsiać już. No, także Trzeba siać. Dzisiaj sobie to jeszcze opryskam stąpem. Koperek, natkę i szczypiorek. Właśnie tutaj mam obok siane. I jutro albo w sobotę e, sobie to przykryję e, włókninami. I niech tam rośnie, nie? Niech to fajnie zejdzie. Myślę, że wschody będą dość dobre, bo yy, wilgotno jest. Także wilgoci na razie yy, nie brakuje. Także no, yy, powinno być wszystko ok. Druga sprawa właśnie, yy, nowy siewniczek jest. Także ten wysiew też jest yy, naprawdę dobry, bo równo się wysiewa nim teraz. Także jest git. No, myślę, że kopru, kurde, nie wiem. Nie no, chyba jest w sam raz le, leci ten koper, także także no, nic tutaj nie kombinuję. Odstępy między rządkami kopru są na oko, więc wam <laughs> nie powiem, ile dokładnie wynosi odstęp między rządkami. No tak ja wiem, może z, z pięć, dziesięć, no tak z pięć do siedmiu centymetrów jest odstęp. To na pewno. Może i dychę nawet. No nie wiem, jakoś tak będzie. Powiem <laughs> wam, że troszeczkę się e, tutaj e, dostałem takiej zadyszki. Jakoś coś. Ojejku. No ale dużo nie ma tam, więc się jakoś powoli yy, zasieje, nie? Najgorzej będę miał z sianiem yy, buraczka. No bo buraczka troszeczkę będzie więcej w tym roku, więc, więc no troszeczkę tego latania z tym siewniczkiem będzie. No ale yy, na spokojnie i pół dnia się zejdzie z odpoczynkiem, więc się jakoś to tam yy, zasieje. No, także tak. Wiecie co? Chyba sobie chyba sobie zwiększę tutaj normę wysiewu. Czyli sobie wezmę tak jak chyba było. Tak jak było, czyli na jedenaście mówiłem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Nie, będzie teraz na dziesiątce. O matko. O matko, matko. Się zdyszałem. Sobie zwiększyłem teraz wysiew. Więc Kurde, nie wiem, czy teraz za gęsto znów nie leci. Dobra. Co będzie, to będzie. Eee, wschody wam później pokażę, jak to będzie wyglądało. Także co? Ja kończę ten odcinek. Zachęcam was do zasubskrybowania kanału, by nie przegapić żadnego odcinka. I zapraszam do, do oceniania dalszych filmów oraz tego filmu też. Także co? Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego odcinka i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć, pozdrawiam.